No, za tysiąc pięćset złotych netto nie będziecie mieli takich zegarów i takiego znaczka, no bo za tysiąc pięćset złotych netto teraz wyceniliśmy na trzy lata dziesięć tysięcy kilometrów rocznie bez wpłaty wstępnej Cuprę Atekę ze stupięćdziesięciokonnym silnikiem, ale że gdyby tego było mało i gdyby ktoś chciał dopłacić sto dwadzieścia złotych więcej do raty, to może już mieć Cuprę Atekę, ale studziewięćdziesięciokonną cztery na cztery. Także Cupra Ateca w tej chwili wymiata rynek. Myślę, że tutaj gdzieś zaspał i a nam się, a my to wykorzystaliśmy po prostu. No i teraz korzystajcie z tego razem z nami. Także tysiąc pięćset bądź tysiąc sześćset tam dwadzieścia złotych netto. Wszystko oczywiście na platformie w w w kropka samochodowy kropka p l możecie weryfikować i rezerwować, ale no na pewno nie będziecie mieli tak jak tutaj, bo jednak Cupra wygląda inaczej, ale jest bardziej sportowa, może i mniejsza, ale no ale zresztą taką Hondę możecie mieć za trzy tysiące netto. Już mówię z serwisem i ubezpieczeniem to wszystko, także to, to jest kosmos. Wpadajcie po Ateki, bo warto.